Sytuacja w rolnictwie w tej chwili jest beznadziejna. Praktycznie w każdej produkcji rolnictwa. Przede wszystkim chodzi o mleczarstwo, jest spadek cen. Oczywiście będzie karanie za przekroczenie kwot mlecznych. Rolnik za to musi zapłacić. Oczywiście niskie ceny mięsa wieprzowego. Cena dochodzi do faktycznie w tuczniku trzy dwadzieścia. No to już jest po prostu bezsensowna cena, która rolnik sporo dokłada. To samo jest z wołowiną, że cena była sporo wyższa, chociaż troszkę ruszyła. To samo jest z owocami, z warzywami. Faktycznie, jak wcześniej powiedziałem, ten protest jest skierowany z tym tematem, że polski rząd faktycznie nie załatwia, zwłaszcza minister rolnictwa nie radzi sobie w tym temacie. Więc ja uważam, że tu działanie powinno być pani premier, wicepremiera Piechocińskiego, który odpowiada za gospodarkę, żeby wspomóc Ministerstwo Rolnictwa, bo jeżeli tego nie będzie, pani premier po prostu nie wejdzie się za temat tego. Brakuje nam rynku zbytu, bo wiadomo, jest embargo rosyjskie. Ja twierdzę, że można poprzez placówki dyplomatyczne w każdych krajach, takie jak Chiny, tak jak kraje azjatyckie czy afrykańskie, tam nasze produkty, bo jeżeli nie możemy do Rosji, gdzieś trzeba szukać rynku zbytu. Wtedy faktycznie będzie inna cena. A w tej, jeżeli nie ma takich decyzji, nie ma rynku zbytu na dodatkowe państwa, to my na tym cierpimy.
Tak źle, szanowni państwo, w polskim rolnictwie nie było jeszcze nigdy, od wielu, wielu, wielu lat. I dziwię się panu ministrowi Sawickiemu, który z lekkim, ironicznym uśmiechem wypowiada się przed kamerami w studiach telewizyjnych na temat sytuacji w rolnictwie i nie utożsamia się z polskimi rolnikami, nie rozumie problemów, nie rozwiązuje ich. Absolutnie na Komisji Sejmowej, Sejmowej Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi wiele razy poruszaliśmy tematy bieżące. E, kwestie powodowane embargiem rosyjskim, spadek dochodowości, opłacalności produkcji rolnej, sprawa mleka, uwolnienia kwot mlecznych, sprawa sprzedaży polskiej ziemi po roku dwa tysiące szesnastym. Niestety zostają tylko dezyderaty, mówimy, a efektów działań rządu, żeby zapobiegać tej złej sytuacji, żeby likwidować te tematy, które nas wszystkich bulwersują, nie ma. Pan minister Sawicki, jak powiedziałem, z lekkim uśmiechem zaprasza rolników na spotkania, ale do nas, do rolników przyjść nie chce. Myślę, że tutaj powinni też być przedstawiciele Izby Rolniczej, żeby do nas przyszli, powiedzieli, co zrobili, jak interesują, reprezentują interesy rolników w samorządzie rolniczym. Tutaj powinien być, szanowni państwo, były wicewojewoda pochodzący z Łowicza, pan Paweł Bejda, który zasiada teraz w Sejmiku Wojewódzkim. Powinien przyjść i powiedzieć, co zrobił, czego nie zrobił, żeby do takich sytuacji jak w dniu dzisiejszym nie dochodziło w Łowiczu i w Polsce. Szanowni Państwo, Opłacalność produkcji rolniczej w Polsce na dzień dzisiejszy jest żadna i to na wszystkich rynkach, to ze smutkiem musimy powiedzieć. Ani w sadownictwie, ani w produkcji zbóż, rynek mleka, to już mówione było, wieprzowina, szczególnie tragiczna sytuacja. Tak, takiego spadku pogłowia trzody chlewnej w Polsce jeszcze nigdy nie mieliśmy. Już jesteśmy poniżej dziesięciu milionów sztuk. Sami Polacy, my w Polsce potrzebujemy na, na nasz rynek wewnętrzny około czternastu milionów sztuk, sztuk tuczników. cztery miliony sztuk sprowadzane są, żeby zaspokoić nasze wewnętrzne potrzeby z państw zachodnich, z Danii, z Holandii. No, żyjemy w absurdalnych realiach.
Rząd ma bronić, ma realizować politykę państwa. W każdym państwie rolnictwo jest sprawą narodową. Jeżeli rolnicy są zostawieni w tym państwie sami,